W tym roku po raz pierwszy w historii Bolesławca świętować będziemy w internecie. Święto Ceramiki Online to wspólne przedsięwzięcie Zakładów Ceramicznych Bolesławiec oraz portalu Bolec.Info. W czasie Bolesławieckiego Święta Ceramiki od 19 do 23 sierpnia zaprosimy Was na relacje na żywo pokazujące tajniki produkcji, ciekawe projekty i ludzi tworzących bolesławiecką ceramikę. Będą promocje i konkursy. Relacje po polsku i angielsku możecie śledzić na Facebooku i YouTubie portali Bolec.Info i Bobrzenie.pl oraz Zakładów Ceramicznych Bolesławiec. Polubcie nasze profile, zasubskrybujcie kanały na Facebooku i YouTubie, bo będzie się działo. Święto Ceramiki Online codziennie od 19 do 23 sierpnia. Zapraszamy.